Przedstawiam Wam oponę Nokian W R D cztery. Trochę słonecznie, ale za chwilę przejdziemy w inne miejsce. Nokian W R D cztery dwieście pięć pięćdziesiąt pięć szesnaście. Parametr A, zachowanie opony na mokrej nawierzchni. Bardzo cicha opona, sześćdziesiąt dziewięć decybeli. Za chwilę przejdziemy do bieżnika kierunkowego, ale jeszcze sprawdzimy rok produkcji opony. On jest umieszczony tu, umiejscowiony tutaj. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale to jest szesnasty tydzień dwa tysiące szesnastego roku. A tutaj wiem, mamy informację, że to jest Nokian W R D cztery i symbol płatka śniegu jeszcze nas interesuje. O, tutaj jest. To świadczy nam o tym, że opona jest zimowa. Bieżnik, tak jak już zaprezentowałem, zaraz pokażę go również w cieniu, może będzie lepiej widać. Zweryfikujemy również głębokość bieżnika przy pomocy urządzenia specjalnego. Wyzerujemy i sprawdzimy, jaki jest głęboki bieżnik. osiem przecinek osiem milimetra. osiem przecinek osiem milimetra. Sprawdzimy jeszcze w innym miejscu, czy coś głębiej się znajdzie. Jakieś miejsce. osiem sześć. No, czyli standardowo jak na oponę zimową powyżej ośmiu milimetrów głębokości bieżnika. Tutaj mamy osiem osiem. Sprawdźmy jeszcze, co tutaj, jak ten bieżnik wygląda z bliska. Z boku. O. I jeszcze przejdziemy w cień. Może będzie lepiej widać. O.